Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Kapitan w kolejnym odcinku serii Zwiedzanie Map do Farminga 22 i coś czuję, że to będzie naprawdę mega, mega, mega krótki odcineczek. Jesteśmy na mapie Wieśniakowo, mapka wyszła na Ale z portalu między innymi, więc no oczywiście lecimy sobie z ocenianiem. Trzymajcie PDA mapy, natomiast ja czytam opis i zapraszam, to jest odcinek sobotni, więc już normalnie co sobotę odcinek będzie wychodził. Natomiast w czwartek wyszło Szpakowe i również odcineczek wieczorkiem, jak ktoś nie oglądał, to serdecznie zapraszam. Ja jestem teraz na fejmie w Gliwicach, więc po prostu troszkę na zaś również to nagrywam. Witajcie wieśniakowie, mała polska mapa przekonwertowana z 19 do Farminga 22. Konwersję tworzyłem na własny użytek, więc nie jest idealna. Mapa nie zawiera żadnych punktów skupu. Jak wspomniałem, stworzyłem ją dla siebie, na własne potrzeby i nie widziałem potrzeby jej dodawania, ponieważ za pomocą tego moda mogę łatwo go dodać w grze. No tam jest link do moda, po prostu do skupu. Być może w przyszłości wydam plik zapisu z zbudowaną gospodarką i dodanym skupem. Proszę nie komentować problemu z PDA, spędziłem godzinę próbując je naprawić, ale bez powodzenia. Pozdro King Johnny, także pozdrawiam serdecznie, respimy się na przystanku Legii. No i co my sobie tutaj mamy? Tu jest, więc tak, typowo, no tutaj nie będę nic ocenił, tak? Tutaj zamysł tartaku jak najbardziej. Czy to działa? No raczej nie, ale zamysł tartaku, no jakby tutaj dodać po prostu te skupy, byłoby jak najbardziej spoko. No tutaj jakaś gospodareczka, powiedzmy, że jest, nie? Czy to w ogóle możemy otworzyć te budynki? Nie, chyba tak czy siak nie możemy otworzyć tych budynków. Także tak to sobie wygląda. No, co ja tu mogę dużo oceniać? Po prostu przejdźmy się po mapie i szczerze mówiąc tyle. Zobaczyłem, mapka waży ponad 600 mega. Pobierała mi się, chodziło też bardzo długo. Także no myślałem, że jest troszkę większa, natomiast tak mapka wygląda. No jest malutka, nie? Jest naprawdę malutka. No ale co, powoli lecimy z tymi mapkami. Naprawdę spoko wyszło map, sporo, sporo. Myślę, że kolejna mapka to Euro One. Także spokojnie dojdziemy i do tego. O kurde, tu się nawet troszkę ta mapka rozciągnęła. Mamy tu raczej jakiś sklep. New Hollanda. Plus powiedzmy, że tutaj coś by mogło być więcej. Także jakby tutaj King Johnny, no, zrobił mapkę dla siebie, to jasne. Jakby chciał kiedyś coś więcej podziałać, no dlaczego by nie? Tutaj pomalować teren, skup już by miał zbożówkę, tam już by miał tartak. Tutaj sklep z czymś jeszcze, jak najbardziej, zobaczcie same te asfalty i tak dalej. No widać, że to jest konwert, te drogi właśnie, to wszystko. Tutaj proszę bardzo gospodareczka, dosyć fajna, nie powiem, że nie, malutka, dosyć fajna. Także no tutaj myślę, że troszkę jeszcze pogrzebać, troszkę czasu spędzić i naprawdę nie byłoby aż tak źle. Mamy o dziwo kontrakt, mamy o dziwo kontrakt, także spoczko. No i tak to ludziska wygląda, tak? Mapka jako mapka, raz lepsza, raz gorsza. Mamy nawet jakieś tutaj oczko wodne.
Także ogólnie o, zróżnicowany teren. Także ogólnie mówię, jakby człowiek się postarał, why not? Natomiast no tutaj bardzo też nie możemy oceniać tak naprawdę. Twierdząc właśnie tutaj czytając ten opis. No cóż, no króciutka mapa. Ja Wam życzę na pewno miłego weekendu. Także tutaj długo Was nie będę zatrzymywał. Nie wiem, czy coś jeszcze udało mi się nagrać, czy nie, bo jest 18. Mam może jakieś dzisiaj jeszcze 2-3 godziny wolnego, a jeszcze muszę się spakować i jutro rano wyjazd, także nie mogę też tutaj jakoś długo na kompie siedzieć i po prostu nic nie robić. Także co, trzymajcie się ludziska, może na niedzielę nagramy odcineczek jeszcze zaraz z Zielonych Jełopów, bo tam troszkę się podziało, no nic, zobaczymy. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć i mapka oczywiście w opisie, nara.